Ten odkurzacz nie tylko wciągnie wszystkie nieczystości, ale także dokładnie usunie plamy. Cześć, ja jestem Kacper i dziś zobaczymy, co potrafi mova K10 Pro. Zacznijmy od zawartości opakowania oraz obudowy. Zestaw, jaki otrzymujemy po zakupie, jest totalnie kompletny i otrzymujemy wszystko, co jest nam potrzebne podczas codziennego użytkowania. Czyli po kolei mamy korpus główny odkurzacza, do tego mamy rączkę wraz z przyciskami do sterowania, następnie jest podstawka ze stacją do ładowania oraz przewód zasilający. Poza tym mamy jeszcze szczotkę do czyszczenia głębszych kanalików. Ostatnim elementem z kolei jest instrukcja obsługi. Jeśli chodzi o obudowę urządzenia, to jest ona złożona z kilku istotnych elementów. Na samym dole mamy szczotkę główną w postaci wałka, która obraca się po podłodze i doszorowuje wszystkie plamy. Mamy też kółka, które ułatwiają przesuwanie po podłodze. Poza tym od góry mamy pokrywę szczotki wraz z przyciskami, które zwalniają zaczepy. W taki sposób łatwo możemy dostać się do rolki, żeby na przykład ją lepiej osuszyć czy ręcznie domyć po sprzątaniu. Chociaż to drugie nie jest takie konieczne, o czym zresztą powiem nieco później. Wyżej od przodu znajdziemy zbiornik na brudną wodę. To tutaj będą zbierały się wszystkie nieczystości, a także nadmiar wody, którą urządzenie zostawi na podłodze. W górnej części tego pojemnika mamy przycisk zwalniający, z którego pomocą możemy łatwo wysunąć pojemnik z odkurzacza. Na tyle jest drugi pojemnik, tym razem z miejscem na czystą wodę. Tutaj też mamy zaczepy, za pomocą których całość trzyma się w urządzeniu. Na górze mamy z kolei wyświetlacz, na którym pojawiają się wszystkie niezbędne informacje na temat sprzętu. Mamy więc dane na temat poziomu naładowania baterii, do tego jest informacja o trybie ssania, gdzie do dyspozycji mamy zwykłe odkurzanie, tryb turbo, a także tryb automatyczny. Poza tym na tym ekranie mogą pojawiać się błędy, jeżeli coś działoby się z urządzeniem. Pojawi się także komunikat, gdy zabraknie nam wody czystej lub gdy wody brudnej będzie za dużo. A między trybami pracy przełączamy się w rączce. Mamy tutaj trzy przyciski. Pierwszy to włącznik, który po prostu uruchamia pracę lub ją zatrzymuje. Następnie mamy przełącznik trybu pracy, gdzie właśnie możemy zmieniać działanie między tymi trzema trybami. No i ostatni klawisz pozwala na uruchomienie funkcji samoczyszczenia, gdy urządzenie jest w stacji. Stacja z kolei od tyłu ma port ładowania, do którego po prostu podłączamy przewód. W górnej części z kolei są styki ładowania, które będą uzupełniały energię w odkurzaczu, gdy tylko umieścimy go w stacji. Dalej jest miejsce na całą szczotkę, są tutaj także delikatne wypustki, które będą szorowały rolkę. Poza tym mamy miejsce na szczotkę do czyszczenia w środku, żeby mieć już wszystko w jednym miejscu. A jak możemy rozpocząć pracę z tym urządzeniem? Obsługa sprzętu jest banalnie prosta, no bo tak naprawdę wystarczy wlać wodę na tyle, wyciągnąć urządzenie ze stacji i wcisnąć włącznik w rączce. Najczęściej korzystałem z tego trybu automatycznego, on faktycznie dobrze dostosowuje się do różnych powierzchni, tak więc gdy mamy go ustawionego, wystarczy po prostu przesuwać odkurzaczem i stopniowo odkurzać wszystkie powierzchnie. Wydawać by się mogło, że konstrukcja urządzenia jest dość masywna, przez co pewnie prowadzenie będzie dość ciężkie.
Okazuje się jednak, że nic bardziej mylnego, ponieważ urządzenie bardzo delikatnie się porusza. To obracanie rolki i wbudowane silniczki naprawdę ułatwiają sprawę, bo delikatnymi ruchami ręki jesteśmy w stanie spokojnie odkurzać różne przestrzenie. Podczas pracy na dole jest podawana woda do rolki, dzięki czemu cały czas mamy dostęp tej czystej wody dla lepszego doszorowania podłóg. Z kolei nadmiar tej wody czy wszystkie nieczystości są zbierane do pojemnika, więc na podłodze po przejechaniu tej wody zostaje naprawdę niewiele. Wystarczy dosłownie kilka chwil i podłoga jest już całkowicie sucha. Ciekawe jest to, że podczas pracy urządzenia możemy jakby wstrzymać pracę bez konieczności wyłączania wszystkich trybów. Wystarczy, że postawimy odkurzacz pionowo, on będzie sobie wtedy bez problemu stał, a my w międzyczasie możemy na przykład coś przestawić, przesunąć jakieś krzesło, czy po prostu dolać wody do pojemnika. A żeby kontynuować pracę, odchylamy z powrotem rączkę i dalej możemy przesuwać po podłodze. Po zakończonej pracy umieszczamy całość w ładowarce. Wystarczy po prostu nałożyć całość na nią i od razu rozpocznie się ładowanie. Korzystając z tego ostatniego przycisku możemy też włączyć tryb automatycznego czyszczenia, wtedy zostanie podane sporo wody, a także rolka będzie obracała się w stacji, dzięki czemu naprawdę solidnie się domyje. W tej stacji brakuje mi jedynie funkcji automatycznego osuszania, które jest dostępne w nieco droższych modelach. Bez tej funkcji takie naturalne suszenie na pewno potrwa nieco więcej czasu. Przejdźmy do działania w praktyce. MOVA K10 Pro jest w stanie usunąć totalnie wszystkie zabrudzenia, jakie tylko pojawią się na podłodze. Jedyne zastrzeżenie, że rolki muszą być mokre. Jeżeli startujemy od suchych rolek, to potrzebujemy kilkanaście sekund, żeby te rolki dobrze się namoczyły i zaczęły lepiej zbierać plamy. Tak więc może na początku tych kilka przesunięć musimy wykonać, potem jednak większość plam usuniemy nawet jednym pociągnięciem. Podłoga po takim myciu jest naprawdę bardzo dobrze wyczyszczona. Są doszorowane wszystkie plamy, są też wciągnięte sypkie zabrudzenia, gdyby pojawiły się na podłodze. Jakiś piasek, kurz, mniejsze drobinki jak najbardziej zostaną wciągnięte. Jedyne, z czym mogą być problemy, to gdy coś więcej nam się rozsypie, gdy będą to zanieczyszczenia większych rozmiarów, no bo po prostu przy rolce one się nie zmieszczą. Ten sprzęt traktowałbym jednak jako takie solidne rozwiązanie do mycia podłóg, a do odkurzania no tylko w ostateczności. No bo też warto pamiętać, że przez to, że mamy mokrą rolkę, urządzenie nie sprawdzi się na dywanach czy wykładzinach, nie zostaną one też wtedy zbyt mocno wyczesane, więc no dla dywanomaniaków to na pewno nie będzie dobre rozwiązanie. Jednak do twardych podłóg sprawdzi się to znakomicie, bez względu na to, czy będą to płytki, panele, parkiety, czy cokolwiek innego macie w swoich domach. Poza tym warto wiedzieć, że MOVA 10 Pro bez problemu poradzi sobie także z wciągnięciem mokrych zabrudzeń. Gdyby nam się coś więc wylało, gdyby tego płynu było więcej na podłodze, to tak naprawdę kilkoma przeciągnięciami jesteśmy w stanie wszystko wciągnąć do pojemnika. Pamiętajmy tylko, że po zakończonym czyszczeniu powinniśmy wylać te wszystkie nieczystości, żeby nic tam nie zaczęło śmierdzieć. Warto też sobie to opłukać bieżącą wodą. Od czasu do czasu trzeba by było też skorzystać z tej dołączonej do zestawu szczotki.
A jak o czyszczeniu mowa, to tak jak wspominałem, ta rolka na przodzie myje się automatycznie, jednak no w razie co, gdybyśmy chcieli jeszcze coś poprawić, to możemy zrobić to ręcznie, wysuwając całość od przodu. Wtedy też dostaniemy się do kanalików, które również warto sobie przeczyścić, zarówno za pomocą jakiejkolwiek ściereczki, jak i także może przydać się tutaj ta dołączona do zestawu szczoteczka. Tym odkurzaczem umyjemy podłogę zarówno na środku podłogi, jak i bez problemu przy krawędziach. Szczotka jest bowiem stosunkowo szeroka i ma wąską obudowę. Dzięki temu możemy odkurzyć nawet przy listwach przypodłogowych. Producent podaje tutaj odległość około 6 mm. Osobiście jednak wydaje mi się, że wysprzątamy nawet bliżej krawędzi. Głowica jest też nieźle ruchoma, więc możemy dojść w różne zakamarki, jedynie no przez dość duże rozmiary, w jakichś wąskich szczelinach na pewno już nie odkurzymy. Ciekawostką jest jeszcze to, że mova K10 Pro ma komunikaty głosowe, które są również w języku polskim. Wiemy więc dokładnie, co dzieje się z odkurzaczem, wiemy, co powinniśmy zrobić, żeby utrzymać całość w czystości, więc to na spory plus, ponieważ zazwyczaj te komunikaty po polsku nie były dostępne. A tutaj jak najbardziej są i naprawdę szczegółowo opisują, co dzieje się z naszym sprzętem. Jeśli chodzi o czasy pracy, jakie jesteśmy w stanie uzyskać, to zazwyczaj korzystałem z trybu automatycznego, w którym uzyskiwałem od 20 do 40 minut pracy. Wszystko zależało od tego, ile tych zabrudzeń było na podłodze i na jakich powierzchniach czyściłem. Myślę, że są to bardzo dobre czasy pracy, które spokojnie pozwolą na odkurzenie nawet nieco większego domu. Z technicznych aspektów warto jeszcze wiedzieć, że do dyspozycji mamy bezszczotkowy silnik, który ma moc ssania na poziomie 15 tysięcy paskali. Tak więc no wszystko, co zmieści się obok szczotki, bez problemu wciągniemy. Taką moc generuje silnik bezszczotkowy o prędkości 120 tysięcy obrotów na minutę i mocy 220 watów. No to podsumujmy, co warto wiedzieć o mova K10 Pro? Mova K10 Pro aktualnie kosztuje około 1300 zł, jednak na promocjach spokojnie można też wyrwać taniej. Według mnie to naprawdę bardzo ciekawe urządzenie, szczególnie jeżeli nie mamy w mieszkaniu dywanów. Na twardych podłogach ten sprzęt sprawdzi się bowiem rewelacyjnie, nie tylko odkurzymy większość zanieczyszczeń, ale także solidnie umyjemy całość, nawet gdy będą to mocno przyschnięte plamy. Wciągniemy także nadmiar płynów, jeżeli coś by nam się rozlało, nie musimy więc kombinować z jakimiś ręcznikami czy ściereczkami, tylko no kilkoma przeciągnięciami wciągniemy wszystko do pojemnika. Urządzenie też automatycznie się czyści, obsługa jest bardzo prosta, a komunikaty w języku polskim tylko ułatwiają całość. Osobiście jedynie, tak jak wspominałem, brakuje mi opcji automatycznego suszenia tej szczotki, wtedy byłby to sprzęt no totalnie idealny. W tej cenie jednak myślę, że taki brak można wybaczyć, więc no Mowę K10 Pro jak najbardziej mogę polecić. A co wy sądzicie o tym sprzęcie? Czy u was taki sprzęt by się sprawdził? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Zachęcam też do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale, a tymczasem ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!